Good morning, laseczki. Dzień dobry we wtorek. Dzisiejszy dzień jest troszeczkę inny niż myślałam, że będzie. Ale standardowo z dzieciakami bywa tak, że wiecie, ja swoje, one swoje. Więc co, siedzimy we trzy, ale Dalia obudziła się z gorączką i nie wiem, czy to jest reakcja na wczorajszą niespodziankę, taką niemiłą. Czy coś ją będzie pobierać? Mam nadzieję, że nie. Bo bawi się normalnie, łobuzuje, także wiecie, pod tym kątem wszystko jest. Jak moje dzieci coś pobiera, to nie pobiera tak jak mnie, że ja, wiecie, nie mam siły nawet wstać i zrobić sobie herbaty. Tylko one mają takie zjazdy chwilowe, posiedzą, podładują się 15 minut i dzida dalej, żyją swoim trybem. I robię sobie właśnie drugą kawcię, bo coś dzisiaj kawcie wchodzi mi pyk wybitnie, a też nie ukrywam, jakoś nie wyspałam się szczególnie. Myślałam, że wiecie, jak nie pójdziemy do przedszkola, to może pośpimy sobie chociaż do tej 7:30. I niestety nie, o nie, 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 widzicie, człowiek to ciągle jest naiwny, łudzi się. Ale no cóż, no tak samo było w sobotę, mówię sobota. I tak mówię do Kuby, nie budźcie mnie wcześniej niż o 7:30, a tu pyk niespodzianka, szósta pobudka, mamo, tato, chodźcie na dół, jest dzień. Więc no, tak. I co? Czekam na kuriera, który ma mi dostarczyć dwie paczki. Jedna paczka to paczka niespodzianka, więc nie wiem, co tam jest i aż przybieram nóżkami, bo nie mogę się doczekać. Druga paczka to z kolei moje zamówionko i już wiem, że część rzeczy będę odsyłać, bo jakoś tak się pewne rzeczy dziwnie zdublowały, ale odeślę, więc kein problem. Zaraz zrobię śniadanie. Lila zażyczyła sobie chleb w jajku. Ostatnio to jest chyba jej ulubiona rzecz, którą ładnie je, więc wiecie, no mogę robić. A i być może kawcia wchodzi mi tak wybitnie, bo wczoraj w Kaufie na dużych zakupach kupiłam z Tymbarka te Just Plants owies i orzech laskowy, naprawdę bardzo dobre. Więc strzelam drugą kawę, pomontuję trochę i zabieram się za śniadanie. W międzyczasie, jak czekamy na pana kuriera, to kończymy nasze różne karty, wyklejanki i tak dalej. Dalia robi te look and find z czemu? Tak, bardzo ładnie. I my sobie po prostu robimy tak, że takim samym kolorem zaznaczamy rzeczy. No i gdzie to może być? To chyba jakiś gorset, co?
Albo takie bangult.
No gdzie to może być?
No to policzę 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14.
Ty, ja już widzę, że ty oszukujesz.
Oszukuję.
<laughs> No.
Teraz tu, tu, tu,
Chyba niżej. Tutaj aż pantera?
Tu.
Okej. Lilianka kończy wyklejanki z Top Model i to jest coś, co pięknie je długo zajmowało.
Mama.
Dziewczyny to dostały na Dzień Dziecka. Zaraz. I muszę powiedzieć, że naprawdę w ogóle piękne są tutaj te stroje do wybrania. No i fajnie dziewczyny tutaj porobiły takie swoje zestawienia. I jeśli ktoś jest ciekaw, co mi wyszło z tego wysiewania zeszłorocznych nasionek, to pokazuję, że o coś takiego. Pokażę Wam jeszcze, co się dzieje tutaj, w tej mojej części warzywnej. Nie wiem w ogóle, czy turkucie się u nas nie pojawiło. Ostatnio jakoś tak naoglądałam się filmów na ten temat. Tam mi rośnie, zdaje się, cukinia. Tutaj mam rzodkiewki i w tym roku jakoś tak drobno, wiecie, brałam, wrzucałam te nasiona, że wyszło mi mnóstwo rzędów i tutaj w tym drugim warzywniku. I mam też nadzieję, że nie będę musiała jakoś ich, wiecie, mocno, jak to się mówi, przerzedzać? Przerywać, o. Bo wiecie, jak to jest, jak jest ich za dużo, chociaż no dobra, tutaj na bank będę musiała, no to wtedy one wcale ładnie nie rosną, więc trzeba się zawsze czegoś pozbyć. Pyk. Będziemy uciekać, więc zaraz się tym po prostu pozajmuję, ale mówię, chociaż Wam pokażę. To może jeszcze na szybkości tutaj pokażę Wam, co się dzieje. Bo jak widać, truskawki wyglądają już tak, jak powinny, znaczy, no jeszcze nie do końca, no ale chociaż jest truskawka, jak widać, ma ochotę się zaczerwienić. I myślę, że będzie ich w tym roku, no, nawet nie mało. Wiem, że są one strasznie gęste, ale w przyszłym roku już na bank je poprzerzedzam, znaczy i takie przerzedzałam, no ale jak widać, nadal jest tutaj dość ciasno. Wróciłyśmy ze sklepu i od razu w sumie złapałam coś, co by jeszcze, wiecie, uzupełnić ten nasz mały ogródeczek. Wzięłam goździki, słonecznik, nagietek i coś, czego zdecydowanie... Proszę dzisiaj ogólnie trzymać za mnie mocno kciuki, bo porywam się na zrobienie paru rzeczy. Kapusta już jest w trakcie. W sumie z kapustą jakby większego problemu nie ma. Jedyne co, to szatkowanie kapusty chwilę zajmuje.
Ale będę jeszcze robić dzisiaj naleweczkę z truskawek. Stwierdziłam, że dobra, już nie czekam na jakieś takie wybitne ceny, bo pewnie się ich nie doczekam, pewnie przegapię ten najlepszy moment. I znowu truskawki będą chodzić po 20 parę złotych, więc kupiłam koniec końców za 12 zł za kilogram. Wydaje mi się, że nie najgorzej. Co jeszcze chcę zrobić? Drożdżówkę. Tutaj już roszczyn będzie pracował. I jeszcze chcę zrobić zupę. Zupę jaką? Ojejku, botwinę, bo też kupiliśmy botwinę. Więc takie rzeczy planuję zrobić dzisiaj. Zobaczymy, czy ze wszystkim dam radę. Ale myślę, że tak, bo w sumie no dużo rzeczy, wiecie, że tak powiem, robi się w międzyczasie, tak jak na przykład ciasto, bo ono musi oczywiście urosnąć, więc damy radę. Tutaj powolutku robi mi się taki bigosik z młodej kapusty. Uwielbiam wprost od dzieciaka. I sama, wiecie, próbuję odtworzyć ten smak z różnym efektem, ale generalnie nie narzekam na te moje, wiecie, wytwory kapuściane. A tutaj z kolei mam 2,5 kg truskawek. Jestem niezwykle ciekawa, powiem Wam szczerze, czy wystarczy. Najwyżej będę potem dokładać, bo jeszcze trochę na drożdżówki musi mi oczywiście zostać. Hej, dzień dobry, dzień dobry. Środowo, my jesteśmy w domu, będziemy w tym domu przez ładnych parę dni. No ale niestety wyszła u nas ospa, przypuszczałam coś innego, ale no cóż, no, chociaż powiem Wam szczerze, że ja zawsze słyszałam i generalnie też wychodzę z takiego założenia, że ospa czy też różyczka to są choroby takie stricte dziecięce, więc no, trzeba je przejść. Ja przechodziłam. Wiem, że też dużo koleżanek, dziewczyn przychodziło. I co? No ale tak, mamy zaleconą izolację, więc siedzimy w domu. Dobrze, że w poniedziałek byliśmy w większych zakupach, więc wiecie, jakby o kwestie żywieniowe w ogóle się nie martwię. Był też przed chwilą pan kurier, który przyniósł nam parę Rzeczy, coś dla lalek, labirynty, łączenie po numerach, wiecie, tego typu rzeczy, które zajmują dziewczyny na, powiedziałabym, chwilę taką nawet dłuższą. Więc spoko, mamy też gry, także myślę, że wiecie, jakoś tam damy radę. No i generalnie cieszę się też, że mamy środek tygodnia, więc wiecie, do tego piątku tak naprawdę rzut beretem. No dzisiaj zaplanowałyśmy sobie Harry'ego Pottera wieczorem, więc też spoko. Powiem Wam, że ja dzisiaj jakoś tak nie mam werwy za bardzo, żeby robić jakieś takie wybitne rzeczy. Wczoraj trochę się w kuchni pokręciłam, czego efektem są bułki z truskawkami, nalewka, kapusta, więc też takie kwestie obiadowe mam z głowy. Gotuję tylko rosół, a z rosołu potem będzie botwina, bo już wczoraj się nie wyrobiłam, już nie chciało mi się generalnie kombinować, co tam. Już, muszę przytulić. No cóż, no w przepisie było, żeby słoik z nalewką stał na słońcu, ale słońca coś nie ma, więc stoi sobie na razie tako. Zobaczymy, co z tego będzie. Ten ważniejszy jak dla mnie proces będzie dopiero za parę dni, kiedy trzeba będzie, wiecie, dodać jeszcze tutaj cukier, tak żeby ta nalewka zrobiła się słodka. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Nie ukrywam, że jestem bardzo ciekawa, ale powiem Wam, że ja lubię pokombinować. Pan kurier dzisiaj przyjechał w świetnym momencie i przyniósł nam takie dwa bardzo fajne zestawy dla lalek. U nas generalnie powiem Wam, że lalki to jest coś, czym dziewczyny się przepięknie bawią. I mamy pierwszy zestaw, czyli plac zabaw dla koteczków. Mamy huśtawkę, mamy konika na biegunach, mamy oczywiście koteczka, jednego z wielu i bardzo proszę, koteczki mogą się tutaj bawić.
I jest to najfajniejsze rzecz do sprzątania i kotki psotki posprzątają.
Tak, i mamy jeszcze super zestaw, taki powiedziałabym dość spory do sprzątania, bo zobaczcie, jest odkurzacz, jest mop, są różne szczotki.
I ta, i ta, i ta, i ta.
Tak, szczotki, szufelki i kotki będą mogły posprzątać po zabawie.
I ta, i mapy.
Tak, i mop. Będziemy robić pyk, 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 potem tutaj wyżymanko i kotki mogą sprzątać.
A ja co to tutaj się...
Albo kukilus mogą sprzątać.
Ej, to moje. Ej, to moje.
Także o tak. Myślę, że fajny zestaw, co?
Tak.
Grzebiemy?
A, grzebiemy.
No, proszę, tu masz zestaw taki do robienia na drutach. Zobacz. Tu są książki i słodycze, wow!
I taka książka.
A tam co jest?
Chyba kubeczek. I taka książka, ale ostrożnie. I taka książka.
A co jest coś ciekawego?
Tu chyba mamy hula hop. Tak, tu mamy do zrobienia hula hop. Tu macie słodycze, słodycze. Uuu, takie chyba wasze ulubione słodycze. To bardzo Lusiek.
Wow!
Wow. A tu macie do zrobienia magnesy chyba. Tak mi się wydaje. O wow, tu jeszcze takie słodycze.
Mama, co możemy to dzisiaj zrobić?
Myślę, że możecie. Tu mamy jeszcze taką książkę. Kurczę, ile książek. A tu macie sukienki, które mama chciała wam kupić. Takie w cytrynki. Będziemy matching, matching, bo ja mam już sukienkę w cytrynki. Zobaczcie, możecie mi pomagać, dziewczyny. Rękawiczki do pracy w ogródku. No. No, dwie są. Zobacz.
Ale to dwie pary?
Jedna para. I są puzzle. I tutaj zobacz, mamy takie do zrobienia magnesiki. Zobacz.
Jak Dalia.
Zrobimy później. I puzełki do układania akurat na te długie dni teraz spędzone w domu. Tego jestem bardzo ciekawa. Otworzymy sobie na deser?
Ja myślałam, że
Guten Morgen. Ja, jak widać, jestem w wersji wyjściowej. Byłam dzisiaj z koleżanką na otwarciu kawiarni w Pasymiu. W zasadzie chyba pierwsza taka kawiarnia, przynajmniej pierwsza, którą ja kojarzę, gdzie można usiąść, wypić kawę, zjeść coś słodkiego. Wszystko jest robione przez właścicielkę. Generalnie polecanko. I co? No i wiecie, matka się lekko odstroiła, mówię, jak wychodzimy do ludzi. Ale w związku z tym, że ruszam zaraz do ogródka, no to <laughs> oczywiście się przebieram, wyskakuję z jasnej sukienki, wskakuję w coś bardziej pasującego. Nawet nie wiem, szczerze mówiąc, czy kostiumu kąpielowego nie założyć, bo będę w sumie trochę pracować w ziemi i może do tego spodenki, na pewno się też trochę ochlapię, więc może to będzie dość dobra opcja. W ogóle bardzo ładna jest ta sukienka. Założyłam też nowe kolczyki, takie truskaweczki. Uwielbiam ostatnio te owocowe motywy. I co? Ruszam, bo w sumie godzina wcale nie jest młoda. 14 już, więc wiecie, chciałabym ogarnąć i na podwórku, i wstawić pranie, i przygotować obiad, co byśmy dzisiaj coś takiego w miarę pożywnego zjedli.
Okej, sobota nasza kręci się dalej. Ja przyszłam porozkładać rzeczy, bo tak wiecie, robię parę rzeczy. Tak przy okazji już widzę, że się rozmazałam. Ale kupiłam sobie dzisiaj w ogóle tusz w Biedronce z Rimmela za piątkę. Koleżanka moja znalazła taką ofertę, no to mówię, dobra, weźmy, weźmy. I co? Składam pranie, smażę, robię obiad, wkopałam też już róże, obłożyłam ten teren kartonami. Sprawdzimy, czy to faktycznie jakoś tak super robi roślinom. Ale mam nadzieję, że na pewno, że pomoże mi to w walce z chwastami. Bo co? Chwasty to po prostu robią tak. I generalnie jakoś tak my byliśmy w sklepie, w szkółce roślin w Szczęsnym i jestem w szoku, bo w zeszłym roku chyba zaczęliśmy jakoś w kwietniu tam jeździć, bardzo wcześnie, a w tym roku widzicie już połowa czerwca, dopiero zaliczyliśmy pierwszą wizytę, fakt faktem dużo rzeczy już było poprzebieranych, ale jakoś tak pogoda nie zachęcała i w ogóle gdzieś mi mignęła informacja, że tak, że temperatury mają być na minusie w nocy, w czerwcu. Więc że z drugiej strony dobrze, że tak się, wiecie, wstrzymywaliśmy, nie zostawialiśmy tam milionów monet. No ale też, wiecie, tak jak ja czasem myślę o zeszłym roku, to sobie tak przypominam, że kurczę, w czerwcu to już basen był rozstawiony, można było się cieszyć, a teraz tak coś nie za bardzo. Dzisiaj moje, o tutaj obecne kochanie, dało trochę po robocie i wyczyściło nam tutaj smacznego tą przestrzeń pomiędzy ogródkiem a domem. I co, ja dzisiaj też w końcu ogarnęłam kartony, wyłożyłam ziemię, kupiliśmy korę i stwierdziłam, że tutaj zrobimy sobie taką przestrzeń. Dokupiliśmy jeszcze jedną różę wielkokwiatową. Celowo wzięłam, wiecie, taką nierozwiniętą, żeby miała szansę u nas pięknie się prezentować. I co, mam nadzieję, że te kartony i kora sprawią, że nie będzie tutaj tyle chwaściorów, bo rosną one w zabójczym tempie naprawdę.
Masz żółty? Żółty.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Ja cię kręcę, prawie ci się udało.
Wow. Prawda? Powiem Wam, że taki wieczorny relaks na tarasie to jest po prostu coś fantastycznego. Działka podlana, rośliny prawie że wszystkie wkopane, zostały nam pelargonie, ale jeszcze się zastanawiamy, czy wsadzić je do takiej donicy studni, czy do takich korytek tutaj na tarasie. Zobaczymy, myślę, że i jedna, i druga opcja będą spoko. A póki co stwierdziłam, że jeszcze 5 minut poczytam obecnie Dębowe Uroczysko.
Czyta się nawet spoko. Fakt faktem teraz miałam parę dni przerwy. Przez to, że miałyśmy nocowanki na dole, więc już warunków do czytania nie było, że tak powiem, ale tak zawsze jest, kiedy dziewczyny od rana do wieczora są w domu. Więc mam nadzieję, że przy weekendzie nieco nadgonię. Tym bardziej, że mówię, historia jest dość lekka, z jakąś tajemnicą, taką, wiecie, która pewnie wyjdzie na jaw dopiero na koniec, o co tam dokładnie chodziło. Ale jakby to też nie jest taki jeden z ciekawszych motywów. Co natomiast, a jest tutaj nawiązanie do Leśniczówki Wszebory. Ja już kiedyś czytałam tę książkę i pojawił się tam bohater, odnośnie którego myślałam, że jego losy dalsze potoczą się nieco inaczej, ale jednak nie, więc mały mech, chociaż z drugiej strony czy fajnie, kiedy książka czasem zaskoczy. I co? I wieczorem tak pomyślałam, że obejrzymy sobie jakiś horror taki, wiecie, na zasadzie, że zabili... Jak to było? Zabili go i uciekł? Coś takiego, wiecie, takie coś durnowatego, ale mam ochotę na tego typu film. Ostatnio w sumie jak oglądaliśmy coś razem z moim mężem, to był to albo Dahmer. Taki nawet spoko, może odcinki momentami są przydługie, ale generalnie okej. Nie ogląda się tego źle, tym bardziej, że jest to, wiecie, historia autentyczna. Albo oglądamy sobie The Floor i śmiałam się w trakcie seansu, że zgłoszę się do drugiej edycji i wiecie co? Trwają obecnie castingi do drugiej edycji. Ale może pójdę do trzeciej, co? Do trzeciej? Do trzeciej pójdę edycji.